Czy wiesz, że woda w Biblii ma wiele symbolicznych znaczeń? Woda w Biblii to coś więcej niż tylko naturalny element. Ona jest symbolem życia, oczyszczenia i Bożej obecności. Występuje od pierwszych stron Pisma aż po jego ostatnie karty, a każdy obraz wody niesie ze sobą głębokie przesłanie. Już na początku w Księdze Rodzaju Duch Boży unosi się nad wodami. To znak, że całe stworzenie rodzi się w obecności Boga. Później woda staje się narzędziem sądu i odnowy, gdy potop oczyszcza ziemię, a jednocześnie ratuje Noego i jego rodzinę. Dla Izraelitów woda była także znakiem wyzwolenia. Przejście przez Morze Czerwone to moment, w którym Bóg wyprowadza swój lud z niewoli ku wolności. Podobnie woda ze skały na pustyni ukazuje, że Pan troszczy się o swoich nawet w najbardziej suchym miejscu życia. W Nowym Testamencie woda nabiera jeszcze głębszego znaczenia. Jezus rozmawia z Samarytanką i mówi o wodzie żywej, która gasi pragnienie duszy. To symbol Ducha Świętego i pełni życia w Bogu. Chrzest w wodzie staje się wejściem w nowe życie, a woda, która wypływa z przebitego boku Chrystusa na krzyżu, staje się obrazem zbawienia i odrodzenia. W końcowej wizji Apokalipsy widzimy rzekę wody życia wypływającą spod tronu Boga. To zapowiedź wiecznego życia, w którym nikt już nie będzie spragniony, bo sam Bóg nasyci każde pragnienie serca. Można więc powiedzieć, że woda w Biblii to droga od stworzenia do odkupienia. Symbolizuje przejście, oczyszczanie, życie i obecność Boga, który wciąż zaprasza człowieka, by pił z jego źródła.